Hejo, witam wszystkich serdecznie na kolejnym streamie. Dzisiaj się zaczyna rok szkolny, no i mamy Natlan. To jest drugiego września, już od czterech dni, a ja jeszcze w ogóle tu nie byłam, tylko w tym miejscu, żeby zawiszo- zawiszować na Mualani, no a skończyło się jak skończyło. Dzisiaj plan jest taki, żeby no zwiedzić to, wy już pewnie wiecie, co tam jest. I potem zobaczymy, co dalej. Ale widzę na pierwszy rzut oka, że to jest pasek, co ja myślałam, że będzie w Sumeru ciepłoty, no. Ale jest na maksa, więc pewnie może spaść w dół. No chyba logiczne, nie wiem. Jaki fajny ptaszek. Więc no, ja idę zwiedzać. Aha, super, bo tutaj mi się quest zaraz odpali. Co to jest? Ananas? Grapefruit, no. O, <gasps> zobaczmy tego, tego kulusa Pyro, jak wygląda, bo ja nie widziałam. <laughs> Dobra. W ogóle Ningguang sobie wzięłam, bo tak. I wiedzę, że... Czy mi się życie przy nim odnawia, czy nie? Co się tu stało? Proszę mi powiedzieć. Ja chciałam kulusa. Nie no, jaja. Ja nie chciałam teraz questa robić. Serio? Ty, gdzie ja się dostałam? O, ale jakie ładne jelenie! O! Seku- nie, nie, zostaw mnie, zostaw mnie. Czekaj, bo ja chciałam tego kulusa. Czekaj, bo wait, gdzie ja się <laughs> dostałam? Dobra, nie, ja na razie stąd wyjdę, wrócę się po tego kulusa. Nie no, serio? No serio? No gdzie ten zwierzak? On w ogóle całego prawie załatwił.
Bond is strong. Out of my way.
Ej, czekaj, bo mi oni zabiją zwierzaka. Zostaw mi tego zwierzaka. Proszę mi zostawić. Bo to się źle skończy. Okej. Ale no nie chciałam teraz questa odpalać. W sensie te smoki, nie, one mi się strasznie z Pokemonami kojarzą, a nigdy nie gram z tym jednym takim, nie wiem jak się nazywa. O, w ogóle to świat... Ej, czekaj, T. Łomatko jedyna. Ja T mam klikać. O, wracamy, bo ja chcę do tego kulusa. O, hello. O! Ja jest, ja nim biegam. Ja skaczę. O! Nie, czekaj, on brzuchem <laughs> wali, czy on ryczy? Nie, on ryczy, tak? Ja myślałam, że... A ziemię wyż... <laughs> Ja myślałam, że brzuchem on coś wali. O, ja mogę się... To to było tam. A, i tutaj mi spada ta moc, dobra. A, dobra. Zadziałało? Zadziałało. Ale fajne. To jeszcze te, te trzy, ten zielony zwierzak będzie można, nie? I coś jeszcze? Nie wiem. Fajnie by było.
Co to, Bobo? Małe Bobo. <laughs> Matko. One gadają czy nie? Maranka, tak? A dobra, bo ona go mu zawiązała. A dobra, no. A jaką ładną kokardkę mu zrobiła. No tak, tak, podróżuj z nami, tak, tak, to jest bardzo dobry. Ja, ja bym chciała tobą <laughs> grać. Jakieś imię? A teraz dostaniemy coś, żeby go nazwać, tak jak Wanderera? Nie, czekaj, jak ja mam go nazwać? Jak ja mam go nazwać? Nie, bo ja nie wiem. Za wcześnie. Pewnie będzie można. Ale to jak mam go? Butter? <laughs> Nie wiem. Pokémon. Bo takie było moje <laughs> pierwsze skojarzenie. Aha, takie e, dziwne, ale, ale nie wiem, francuskie. Nie, to serio nazwałam, no dobra. Czy ja chcę o czymś... Czy ja chcę to zmienić? Hmm. No, czekaj, nie, no bo całego streama poświęcę na imieniu tego stwora. Ja tak nie chciałam, nie wiem, butter, masło albo peanut <laughs> butter. Nie wiem.
Two hours later.
No wygląda jak Pokémon, w sensie nigdy nie grałam, ale... Dobra, pierwsze skojarzenie jest najlepsze, co nie? No chyba tak, no. Dobra, pewnie będzie można zmienić czy coś kiedyś i tak nigdy nie zmienię. Pokémon. Ja chcę go adoptować. O, słodki, co ja mam zrobić? O, leaf, dobra. A nie ma tu jakichś skrzynek czy coś? Chyba nie, tylko miałam się go zaadoptować. Dobra. Pokémon, chodź tu. Ja chciałam Kulusa. Dajcie mi tego Kulusa, żeż. Co to było za quest w ogóle? To jakiś taki poboczny. O, nie gadaj. Ty, ja mogę być tym. Nie. Znaczy, dobra, mówili, że mogę. <laughs> I tak. Czekaj, E było szybsze.
Uuu, jak on w ogóle się tak utrzymuje na tym, ale dobra, nieważne, pomińmy szczegół. Spacja. O, nie, stój! Matko je... O! O! Ale fajne! A dobra, jak stąd wyjść? T, nie. Q, E, space. A nie T, dobra, nieważne. Nie, czekaj, co? Aha, dobra. A ja nie chcę T, ja chcę być sobą. A, dobra. Będę nim. Nie, no jak z niego wyjść? A Q! Przemiana w człowieka. Dobra. M G, ale cute? No strasznie. No Natlan jest już od czterech dni, a ja dopiero teraz odkrywam, bo nie miałam kiedy. I hejka jako oni. Czekaj, chcę? Chcę nim być? Gdzie ja jestem? Ja w ogóle do tego lecimy. A w ogóle fajnie, że teleport znalazłam. I czemu pod ziemią on jest? A nie nad ziemią. Dobra, lecimy. I ch- chyba będzie więcej tych stworków przy okazji, tak mi się wydaje. Bo tam były jakieś takie zielone, niebieskie. Nie, tego nie chcę. Ale co to? Pokazy ognia to ja lubię. Ale to w fabule kiedyś. O! Dzidzia ma dzidzie. O. Ale jak on wysoko skacze w ogóle. Czekaj, czekaj. Nie! <laughs> Nie, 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 nie. Przepraszam. Ej, ale mało, ale mało tego dymy zabrałam. Aha, to jest wyżej. No to weźcie, tak nie żartujcie. O, zaraz chyba wyskoczę z jego skóry, bo tak mi się kończy pasek życia tu. O, czekaj, zobaczymy, jak będzie wyglądała przemiana. A nie, dobra, co? Odnawia się. A w ogóle ten pasek tu życia się on kończy, czy się nie kończy? Czy... Nie. Aha, no to czekaj. Jak z tego wyjść? <gasps> Nie, stój. Nie, ale Q ja chcę. Czemu nie mogę Q zrobić? To jest trochę dziwne. Co? Dlaczego ja Q? W sensie, no nie wiem. Nie, no nie! O! Jaki obrót zrobiłam! Ale czemu nie mogę się... Ja chcę jeszcze raz ten obrót! Dobra, nie, do... nie, nie zabiję go tym razem, dobra. Ale coś się... Ups, chyba ścięło. Już znam drogę na pamięć. W ogóle jakie fajne to są. W sensie, chciałam wulkany, ale to też się wydaje fajne. No ten mural fajny na przykład. Ale... Ale mam nadzieję, że będą gdzieś wulkany.
Uuu, ładnie jest zielony. Małe jest to na razie, ale to na pewno się powiększy. Jak z Sumeru w ogóle nie chcę tego. To jest to miasto, dobra. Tutaj mamy coś, ale world. A może to... <gasps> Pewnie tu jakieś nowe zwierzątko będzie, tak zakładam. Dobrze, że tu idziemy. W sensie, bo myślałam, że będzie to jakieś kamyczki się podnoszą, ale nie, dobra. Dwa, o! U, jak ten klucz wygląda. Sto? Czekaj, a wcześniej się ile dostawało? Nie sto, co nie? O, a chyba w tych skrzynkach Luxurcjusz też się dostaje więcej, osiemdziesiąt. Powiększyli. Ładnie tam jest. Jak tam pierwszy dzień szkoły? A nawet fajnie, no trochę się <laughs> nie stresuję, ale stęskniłam za przyjaciółmi. Ale, ale no nie chcę się uczyć, zwłaszcza że to maturalna klasa. Ale <laughs> co zrobić? Za to w następnym roku będę miała więcej wolnego. O, taki wolnego. Ale to takie zwykłe. Nie boją się, a jednak się mnie boją, udają zdechłe. Zobaczmy, czy one się ożywią? A takie ty mądre, takie ty mądre zwierzątko. Przynajmniej nie odlatują jak te wszystkie wróble. No może nie wróble, ale... Co się stanie? A, i tu mi się odnawia. Czekaj, bo ja nie widzę, czy mi to spada w ogóle. Czy mi tu spadać będzie? <gasps> Co to za zwierzę? Zwierzątko. Ej, bo one mnie jakby gdzieś prowadziły, co nie? O! Czekaj. Dwie kolejne. Ale fajne. Chociaż ten nie wiem, czy mi się tak z Pokemonem kojarzy. Czekaj, czekaj, spacja. E? Co to jest? O! Mogę jeszcze raz? A, tylko do dwóch, okej. Ale fajne. Nie, stój! <laughs> Nie, dobra, zepsułam. Jak on wchodzi? Jaki cwaniak. Se w życiu radzi. <laughs> Może te Pokemony uratują opinię Genshina? Może. Albo przez chwilę będą super, albo nie wiem, przez cały rok widoczne znaki ratują. Chcę do dinozaura. Szkoda, że do trzech nie ma. I te w ogóle jelonki są takie śliczne. Nie bój się mnie, jestem Pokemonem. Ej, nie bój się mnie, serio. Ale on jest taki prześliczny, chcę go w Serenita Pot mieć. Dobra. I tego też, ale nie wiem, czy tego się da. Cześć! A, weszłam na niego, ej, to się... <laughs> Wierzgaj mi turumaku. Dinozaury, no. A ja kiedyś w ogóle jak dziecko byłam, jak dziecko byłam, jak byłam dzieckiem, to uwielbiałam dinozaury i po prostu Jurassic Park, o tam jest w ogóle to, to uwiel-, znaczy Jurassic Park może nie, ale jakiś film o dinozaurach oglądałam. I pamiętam, że kiedyś, gdy byłam mała, to zaczął dinozaur <laughs> jeść ludzi, w sensie tam gonić i komuś chyba rękę odgryzł czy coś. I mi mama wyłączyła telewizor. Ja się zastanawiałam czemu. Nie. O, może ktoś mi doradzić, jaką postać wybrać, bo ja nie mam Mony i Dehi tylko, a te inne mam. Ale trzy tysiące wzięła, to nie ma tragedii.
Don't waste my time.
Sześć tysięcy. Sześć? Całkiem nieźle. Ona ile ma? Crit damage. No tak średnio, no ale to nawet git wzięła. Tylko tyle. A tam jest druga.
Wealth.
Dobra, najważniejsze cel na teraz odblokować, no nie całą mapę, no całą mapę, tak. Te cztery teleporty. Jakie baobaby? Znaczy może nie baobaby, a tak mi się skojarzyło. Małe te! Małe zwierzaczki. Jakie słodkie. Nie, nie bój się mnie. Jak na mnie patrzy. Cześć, mały. Nie no, nie bój się mnie, no nie no. Patrzy się i potem się dziwi, że ja podchodzę. No normalne, że podejdę.
All right, let's.
Ale muzyka jest tu fajna, przyznam. O, w ogóle skrzydełka z Fontaine odblokowałam. To też taka ciekawostka. Nie bój się mnie, zwierzaku. Ej, a są jeszcze inne zwierzątka, czy tylko te dwa? Na razie tylko te dwa widziałam. No ale dopiero odkrywam. No. Hmm. Jakiś smok. W ogóle jaki ładny jest ten. A mogłam w sumie... A, dobra. A, czekaj, bo tu jest ten. To jest go.
Yeah.
I tam jest kolejny. Ale to na pewno jest jakiś sposób, żeby go... A. Idziemy dalej. On uczy? Nie, dobra. Gdzie jest? Dobra. Najpierw idziemy tamten odblokować. Ja chcę być tym zwierzakiem. W ogóle co to jest za taki...
Ups, nie, ups. Tak się nie bawimy. Ale co trzeba przyznać, zwierzaki fajne. Trzy chyba. Zwierzaki. O, to jeszcze jakiś musimy zobaczyć. A wiecie, gdzie są? <laughs> Ten trzeci? Nie, chciałam to. O, <gasps> ja mogę tak nagle w skoku? Ale fajne. Ale czekaj. Nie, ja tak... O, ale fajne. O, tam jestem. Dobra, nie będę olać to. Nigdy go już nie znajdę. Czy jak jestem nimi, to one się mnie boją, czy nie? No chyba se jaja robisz przecież. A, czy jak zwierzęta <laughs> walczą o dominację. Tak? Nie, no jest, nie, no jak sa... A, dobra, faktycznie, ja Saurinem jestem. No nie, no po co ja je atakowałam, no. Po co ja cię atakowałam, no.
Here comes the catch. Don't waste my time.
<laughs> Co on robi? Jak on bije go? Nie, ale w sumie mi go szkoda, dobra, nie, ja go nie chcę dobijać. Tego małego, przecież on tak krzyczał. On matkę przeze mnie stracił. Te, te jedne są na wodzie? Okej. Czyli trzeba iść do wody. Czyli tu gdzieś. O matko. Dobra, ale idziemy tu. Tu może blisko będzie. Dobra, ją sobie tu pięć już mamy. Idziemy dalej. Przydałoby się tym durianem być. Nie durianem, tym drugim. Trudno. Yelan też se daje radę. Uuu! Jest woda. Czy to możliwe, żeby tym stworem być? Nie. W sensie, bo ten był, a tamtymi? No weźcie, no czekajcie na mnie, ja też chcę się pobawić. <gasps> Pływam! Czekaj. No i tutaj mogę szybko, no chociaż tyle. A to? A to takie. Ataki, dobra. No, ej, fajne, fajne. Ale czy to, no, w Fontaine była woda, a tutaj są te Pokemony, no dajmy, bo dla mnie to są Pokemony. Ale czy to wystarczy, żeby przyciągnąć? Jaki mały, słodki, w ogóle te maluszki też są słodkie.
Ups. On może chodzić? O, spada mi życie! A, czyli ja muszę! Chodzi o to, że mi musi być ciepło, a nie zimno, tak? Czy co? Nie wiem, ale życie mi spadło. A tu tracę jako bycie tym stworem. Dobra. I nie mogę być wtedy. Dobra, ogarniam. Nie, sorry. <laughs> Nie chciałam cię walnąć. Chciałam tylko stestować. On tak wysoko nie skacze, no. Invest. Ważne, że może chodzić po lądzie, on. A dobra, sorry, zapomniałam. No i to jest właśnie ta część wodna. Fajnie. To ciepło, zimno, to stamina taka jakby chyba, no tak, tylko nie rozumiem, czyli ona się wykorzystuje nie jak, w sensie, bo mogę ją w statule uleczyć się, tak, teraz. Tak, ale, ale ona działa tylko jak jestem tymi stworkami i wykorzystuję ich jakieś super, <laughs> super moce.
Take it easy.
O, skrzynka. Ale to są super sarna.
Take it easy.
Nie boisz się mnie, prawda? O, jaka słodka. Czemu nie mogę głaskać zwierząt? No dobra, może nikt normalnie nie głaszcze sarna. <laughs> Ale i tak. Cześć, ja nie chciałam cię wkurzyć. Nie, bo ja chcę popływać. Ej, bo tu mi nie schodzi teraz. A, czyli jak to mi spadnie. Czyli, że mu jest za zimno już, jak przytrzymam, tak? I teraz jak wejdę... A nie, to i tak mu schodzi. A co się stanie? Ja chcę się do... Gościu, bo ja chcę się dowiedzieć, co się stanie, jak stracę cały pasek. Okej. Co się stanie? Ale wysoko skacze.
A to już nie mogę nic robić, tak? A mogę się zmienić? Nie. Okej. Chodźmy na ludzką formę. Zostaw mnie. Dziadzie. No i co? Mamy problem. <laughs> Chodź tu. Aha, ja i moja celność. Nie no, poczekaj. O, dobrze. O, tutaj mi się odnawia, tak?
Whoever left these behind was also fulfilling a contract.
O, dobra, fajnie. Lama! Nie bój się mnie! Znaczy, może nie lama, ale nie wiem, chyba lama. Widzę, widzę już tam teleport. Czy ja chcę Clorinde grać, czy nie chcę? Ona nie jest dobrze zbudowana. Ups. Znaczy, da się nią grać. Ale... O, ja mam ochotę czaj, ja mam o, o, ochotę starymi postaciami pograć. Dzisiaj, teraz, w tej sekundzie. Childem. Ale nie, no ty mnie zostaw. Nie ma one moment. Idę se. Adios. Nie zaczepię się. Nieznajomych, to ja mu wchodzę na teren. No chyba se jaja robisz. No nie chce mi się questa robić. Nie będę się rolować teraz. Ja chciałam tylko teleport. No gdzie on jest? Odblokować. Teraz następny. Ten. Tup, tup, tup. Jak kangur. Może nie do końca kangur, ale... Ale słodki. Słodziak. A czekaj, bo jak się... Dobra, mogę na szczęście. No zostaw mnie. W sensie, dobra, atakuj mnie. To by było dziwne, gdybyś mnie zostawił. Bo w końcu to ja w sumie cię atakuję pierwsza. Proszę mnie zostawić.
Let's finish this fast. Nice and spicy.
One with nature. As one with wind and cloud. Tidal wave.
Dobra, dobrze, że mi się pyro teraz. Dobra, od razu sobie robimy tutaj rzeczy różne właśnie. To dobrze.
Kwiatuszki zbieramy. Nie, ja tej ciebie nie chcę. Albo jednak chcę. Chociaż nie, bo ty będziesz geon. Dlaczego mi każą zmienić postacie cały czas? Gdzie to poszło? Gdzie to polazło? Myśli, że ja mam czas, żeby tam lecieć? No mam. Niestety już nie wakacyjny live, ale <laughs> szkolny. Ej, kiedyś taki live z uczenia się matmy rozszerzonej.
No time to lose.
Gdzie jest to? Ja no nie gadaj, że to tam gdzieś na górze. Na górze róże, na dole fiołki. My się kochamy jak <laughs> fiołki. Dobra, chodź, cześć. Albo nie, czekaj, bo ja zaraz umrę. Czy ja tam wejdę? Powinnam być jakimś zwierzakiem, a nie... O, tam bym odpoczęła, ale ja musiałam iść inaczej, no oczywiście. O, dzięki za moją wytrwałość, że skrzynkę dostałam.
All right, now we're talking.
Ciekawe, czy będzie można gdzieś oddawać. Może tu? Chociaż, o, tu jest to miasto, ale dobra, nieważne. E, te Pyro Sigila, pewnie tak. Ej, bo mi się nie chce tam iść. No co wy robicie? Dobra, chodźmy to miasteczko zobaczyć. No, widzę, że tutaj te... Chodzę po przyprawach. O, zwierzaczki! Ja, jakieś ładnie. Cześć. A tu? Nie mogę, okej. Okay. Tu jest... A, tu jest wielka arena. A jak wyjść? A jak stąd wyjść? Dobra, może nie tak. Może bardziej tak. Szkoda, że Yelan nie ma w team, kiedy potrzebuję. O, jest, widzę. Ej, fajne, to coś fajne. Nie, to tak, to coś fajne. Nie wiem, czy chcę tu wchodzić, ale... Ale wchodzę. A, i tu jest ten taki jakby znicz olimpijski. O i te. Dobra. Fajne. I tu wyjście. Ciekawe, jakbym wyszła. Śmiesznie by było.
To jest... O, takie teraz są domory, okej. Bo mnie podglądają. Dlatego jest tu kamera. Dobra, nie, no to mniej więcej zobaczyłam wszystko. Chyba, co trzeba było tu, albo i nie, ale <laughs> trudno. Troszkę jeszcze do odblokowania mam. I boski zobaczyć kiedyś. I kolejną część mapy. Ale ogólnie fajnie to wygląda. Ale te Pokemony najlepsze. Duriany. Jak one się tam nazywają.